Przymiarka belki, żeby się nie okazało później, że gdzieś się przesunęło mocowanie i nie trafia, ale wszystkie szyby ładnie wchodzą. Także nowa belka pasuje do starego samochodu. Tam z tamtej strony mocowanie jest bardzo plastyczne, że też trzeba będzie, no tu jak się belka dociska, ale to się całe rusza. Także będzie trzeba pomierzyć jeszcze raz przy spawaniu tego, czy się trafi. Tak sobie siedzę w bagażniku i tamtą dziurę łatam. A tu coś, czego nie widziałem. A tak wygląda ładniej ten bagażnik jeszcze przedwczoraj. Co nowego w Mercedesie? Tu to już było ostatnim razem. Ale żeby nie było, że nie ma nic nowego, nie ma nowych dziur. Zerwałem dywan, tylną część. To było widać. I tutaj jest super fajnie. To jest to przy tym mocowaniu tylnej belki, ale i tutaj. O, tego nie było wcześniej widać. Tu był silniczek od centralnego zamka, pompka. I odarła od spodu jest cała, tu jest oj, oj. No tak ładnie wyglądało.
To było wiadome. Tu o dziwo się trzyma. Także może wystarczy tylko ta łata bez całego płatu. Tu jest kurwa fajnie. I wszystkie dookoła korków miejsca są super. To wygłuszenie zerwać to jest kurde też fajna rzecz. Trzeba będzie z całej podłogi to zdjąć. No. Zaraz spawamy. Znaczy ja spawam niestety. Pierwsze ofiary Mercedesa. Dwie szczotki i po szlifierce. No nie spodziewałem się, że będzie żyła długo. W zasadzie wcześniej jej nie używałem za wiele. No i wiadro. Wahacz mi chyba spadł i się rozjebało. Szkoda wiadra. Fajne było, niebieskie. Szlifierkę już kupiłem drugą. Też tanią, żeby nie było szkoda. Bo przy tych szczotkach to padają wszystkie jak muchy. I jakby padła, to następną kupiłem troszkę lepszą, żeby nie było przestojów. I do roboty. Tak, troszkę spawane już. I teraz, żeby to dokończyć, trzeba się dowiedzieć, ile tego pójdzie do wymiany, żeby do tego dorobić ten kawałek. To nadkole wewnętrzne jest, ale jeżeli to jest dobre, to po chuj je wymieniać, można zostawić oryginał. Ale żeby zobaczyć, czy jest dobrze, trzeba zerwać tą fajną masę bitumiczną.
I wyciąć ładną dziurę, żeby zajrzeć od góry na nadkole wewnętrzne. A bardzo lubię to czyścić. Fajne zajęcie. Tu też wyczyściłem, żeby masę złapać, a pod spodem już korozja, chociaż tu była cała ta izolacja, nie była pozrywana, tak jak tutaj też pewnie się okaże, że coś rośnie.
Tu już też było spawane wcześniej. Jakaś reparaturka wstawiona, albo chyba tylko złapane. I niestety nadkole wewnętrzne nie jest ładne. Chociaż może jak się oczyści, to... No nie. Tu jest pizda. A wstawiać tu i tu, to już lepiej całe wymienić. Słabo, ale jest jak jest. I tu też zdrowa blacha zdrowa i na zgrzewie bodajże się pojawia.
I też przy każdym zgrzewie już się zaczyna rdza pojawiać. Mimo że woda się tu nie dostała, raczej żadna, nic. Ale jest jak jest. Napęd szyberdachu. Trzeba będzie też zdemontować raczej. Tu zaczął słupek jakiś tylny. Tu chyba wytnę w nowym nadkolu, o taki to zostawię, bo by trzeba było się pod niego wcisnąć, a dużo roboty. Albo i nie. Może tylko tamto zostawię. Nie wiem, czy tam jest zgrzane pod spodem, bo tu się rusza. Samą tą płaszczyznę się zostawi. A tu na tych zgrzewach odejdzie ładnie. Od spodu się rozwierci i się przyłapie w tym miejscu potem, bo to w sumie tutaj mocno wzmacnia całe to nadkole.
Dobra decyzja o wyrwaniu tego kawałka, bo pod spodem jest już to, co w większości miejsc w tym samochodzie. Całe nadkole do wyrwania wewnętrzne, do wymiany. No i na dzisiaj już chyba tyle. Się robi się ciemno, się robi się późno. Dobra, jeszcze zanim ciemność, odbiłem resztki nadkola. Też rdzawe ślady wszędzie. Ale można teraz przymierzyć. I tu nie wiadomo, co miał twórca na myśli z tym uskokiem. No tak poza tym w miarę. I tu będzie wiadomo, do czego dorabiać i ile. Się trzyma. No i nawet to nadkole, temperaturka pasuje do tego nadkola. Że nie jest źle. No. I prawie gotowe. Super. Lakier i do domu. Wypad z nim z podwórka. Tu jest jakiś delikatny też uskok, może to o to chodziło.